Marcelina Rutkowska-Konikiewicz, bardzo dziękujemy. Czyli tak jak mówił Piotr Protasiewicz, te ruchy zawodników po lewej stronie nie miały wpływu na to, że Andrzej wpakował się w taśmy. No to patrzmy teraz, proszę Państwa. Zmarzlik w niebieskim, w czerwonym Fricke, w białym tak jak w Landshut. Mikkel Michelsen i w żółtym Freddy Lindgren, który się rozpędza. I pytanie, czy dojechał już do swojego sufitu, czy jeszcze tam kawałek ma i chętnie dojedzie.
No właśnie, dziesięć punktów to teoretycznie mniej niż mieli Zmarzlik i Fricke, ale patrzmy na tendencję. zero, dwa, dwa, trzy, trzy. Na Szweda trzeba będzie bardzo uważać. Oczywiście mamy nadzieję, że Zmarzlik wykona to samo, co jego były kolega klubowy z Gorzowskiej Stali, czyli Martin Vaculik, który po ekspresowym starcie bez żadnego problemu założył Maxa Fricka. Chociaż może się okazać, że...
On, on założył Lamberta, a Zmarzlik Fricka założył.
E, tak, Fricke jest do założenia, może się okazać, że jest to zadanie trudniejsze, no ale to jest Bartosz.
Mamy nadzieję. To jest Bartosz Zmarzlik, proszę Państwa, zawodnik, który w piętnastu ostatnich rundach czternaście razy meldował się w wielkim finale. Może za chwilę będzie piętnasty z szesnastu. Fricke, Zmarzlik, Mikkelsen, Lindgren. Poszli! Fricke dobrze, ale dociąg Zmarzlika fenomenalny. Absolutnie. Freddy już leci szeroko. Freddy już mija Fricka. Freddy zaraz będzie zabierał się za Zmarzlika. Nie, ustawia się w kolejce cierpliwie, pokornie. Tymczasem przed Fricka wyskoczył Mikkel Michelsen. Freddy jest szybki i goni za Bartoszem Zmarzlikiem. Mikkelsena próbuje straszyć Max Fricke, a Freddy jest gotowy szarpnąć Zmarzlika. Ja myślę, że tutaj bardziej chłodna głowa Lindgrena powoduje, że on jeszcze nie przypuścił decydującego ataku, bo co chwilę wydaje się, że jest w pozycji dogodnej do atakowania naszego rodaka. Świetnie ten jego motocykl zbiera się, kiedy wyjeżdża szerzej w pierwszym łuku. Teraz odskoczył Bartosz Zmarzlik i za chwilę znowu zamelduje się w wielkim finale. Mikkelsen swoich czarów w białym czepku nie powtórzy. No chyba że tutaj Lindgren na jakieś prezenty się zdecyduje, ale nie wygląda dzisiaj na takiego, który by prezenty rozdawał. Jeszcze pójdzie za koło Zmarzlika. Freddy lekko wypuszczony, ale ogląda się, widzisz? On nie miał ambicji wyprzedzenia Zmarzlika ewidentnie. Nie mówię, że wyprzedziłby go na bank, ale mógł zrobić więcej, żeby go wyprzedzić.
Mam déjà vu, wiesz, bo dokładnie to samo mówiłeś przy półfinale w Goricy.